I nawet proszę mnie nie wkurwiać, panie sędzio, ja nie mam za co żyć i ja dostaję powiadomienie z banku, że osiem tysięcy mi.
Dzień dobry, sędzia główny. Ja właśnie... No właśnie, no właśnie, bo policja tutaj skierowała pismo, no ja musiałem egzekucję przeprowadzić. Dosłownie, czuję się jakbym egzekucję.
Pewnie, ja do pana nic nie mam, ale może pan przesłać wiadomość im, że te pchlorze będą oddawać to w zębach. Zaraz. Nie wyjdą z doju. Jak wyszli, to mają szczęście. Właśnie ich widzę. Proszę ich tylko ostrzec, że zaraz będą mieli ostatnie namaszczenie.
Pani... Ja, pani Tereso,
Słucham.
Babka!
jedynie egzekucję przeprowadziłem, <laughs> niestety.
To pan mi zabrał pieniądze, tak? Z konta?
Znaczy na ich, na ich tutaj pismo, prawda? Ja tylko pismo wdrożyłem w życie.
Pewnie, pewnie, panie kochany. Zaraz się dogadamy, bo akurat ich widzę, będę zaczynała robotę. Do widzenia.
Miłego.
Jebany Nelson śmieć, chodź.